Hej, hej, mam na imię Oskar, a to już jest kolejny odcinek na moim kanale. Jeżeli chcesz być na bieżąco z kolejnymi odcinkami, koniecznie zasubskrybuj ten kanał czerwonym przyciskiem na dole. Dodatkowo zachęcam do podzielenia się opinią o Theo Morellu w komentarzu. Dzięki dużej aktywności pod postacią komentarzy i łapek w górę, kanał ma większą szansę na rozwój. Dzięki, że jesteś i zapraszam do odsłuchu. Wszelkie treści zawarte w tym filmie ukazujące sposoby leczenia przez Theo Morella nie powinny być naśladowane. Niniejszy materiał do tego nie zachęca, wręcz odradza naśladowanie działań prowadzonych przez tego lekarza. Jedna z najważniejszych postaci w historii trzeciej Rzeszy, choć nie podejmował decyzji militarnych, ani nie pełnił znaczącej roli politycznej czy wojskowej, zapisał się na kartach dziejów drugiej wojny światowej. Theodor Morell, bo o nim mowa, prywatny lekarz dyktatora i przywódcy Rzeszy Adolfa Hitlera, zanim trafił do bliskiego kręgu zaufanych osób niemieckiego Führera, uznawanego za twórcę ruchu nazistowskiego, uchodził za wszechstronnie uzdolnionego, specjalizującego się w wielu dziedzinach życia lekarza. Dzisiaj postaram się przedstawić Wam sylwetkę nadwornego medyka Hitlera, posłusznego sługi, lekarza wykonującego polecenia zwierzchnika i wyrafinowanego zabójcy. Wczesne lata. Theodor Gilbert Morell, znany jako Theo Morell, przyszedł na świat w tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym roku w małej niemieckiej wiosce Traismünzenberg. Jego rodzina była zamożna, a ojciec był nauczycielem w szkole podstawowej. W młodości Theo był zdolnym uczniem, osiągającym wzorowe wyniki w nauce. Na egzaminie dojrzałości został nawet zwolniony z części ustnej ze względu na swoje doskonałe wyniki w nauce. Po zakończeniu liceum rozważał pracę jako nauczyciel, jednak postanowił wybrać medycynę jako swoje powołanie. Studiował na prestiżowych uczelniach, zdobywając tytuł doktora w tysiąc dziewięćset trzynastym roku i rozpoczynając karierę jako ginekolog. Sukcesy zawodowe Theo Morella. Theo prowadził luksusowe życie, jego gabinet medyczny przynosił mu duże zyski, a jego niekonwencjonalne metody leczenia przyciągały wysoko postawionych urzędników i polityków. Otrzymał propozycję pełnienia funkcji lekarza króla Rumunii, jednak odmówił. Również nie zdecydował się na pracę na dworze władcy Iranu, do którego zaprosił go Reza Shah Pahlavi. W ciągu czterech lat od otwarcia gabinetu Morell stał się bogatym człowiekiem, zarabiając około stu pięćdziesięciu tysięcy reichsmarek rocznie. Był również znanym i modnym lekarzem. Zasłynął również jako autor pracy poświęconej promieniowaniu radioaktywnemu. Według Irvinga w tamtym czasie Theo Morell stał się na tyle znanym i modnym lekarzem, że mógł pozwolić sobie na to, żeby wybierać swoich pacjentów, których przyjmie na konsultacje.
Dalszy rozwój kariery zawodowej. Theo Morell rozwijał swoją praktykę lekarską przez cały czas. W tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku, kiedy naziści przejęli władzę w Niemczech, Morell dołączył do partii, co pozwoliło mu przenieść swój gabinet lekarski na prestiżową ulicę Kurfürstendamm dwieście szesnaście. W kolejnych latach specjalizował się w leczeniu chorób wenerycznych i zyskał tytuł lekarza od zadań specjalnych. W tamtym okresie, do tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku, większość jego pacjentów pochodziła z żydowskiego pochodzenia. Leczył również bogatych Żydów, artystów i polityków. Mimo skandalu związanego z podejrzeniem o żydowskie pochodzenie, Morell nadal rozwijał swoją praktykę, a wkrótce miał stanąć u boku Adolfa Hitlera jako jego osobisty lekarz. Spotkanie z Führerem trzeciej Rzeszy. Theodor Morell, tak jak już mówiłem, był znanym i renomowanym lekarzem chorób wenerycznych, dzięki czemu do jego gabinetu zawitał osobisty fotograf Adolfa Hitlera, Heinrich Hoffmann. Skuteczna terapia przeprowadzona przez Morella pozwoliła Hoffmannowi na szybki powrót do zdrowia, a renoma Morella wzrosła. Hoffmann polecił więc Morella swojemu przyjacielowi Hitlerowi. Po spotkaniu, które miało miejsce w rezydencji Hitlera w Berghof, podczas wizyty kanclerz trzeciej Rzeszy poprosił lekarza o poradę medyczną, opowiadając o swoich przewlekłych dolegliwościach skóry, skurczach brzucha i napadach depresji. Morell obiecał, że wyleczy Hitlera w ciągu roku i dzięki skutecznej terapii został zaproponowany do pełnoetatowej współpracy jako osobisty lekarz przywódcy trzeciej Rzeszy. Choć żona Morella była przeciwna tej decyzji, lekarz zdecydował się na współpracę z Hitlerem, co związało jego życie ze służbą dla niemieckiego przywódcy. Praca u boku hitlerowskiego dyktatora. Theo Morell był osobistym lekarzem Adolfa Hitlera, towarzysząc mu we wszystkich ważnych momentach. Hitler był znany ze swojej hipochondrii, co oznaczało, że często szukał lekarstw na drobne, prawdziwe lub urojone dolegliwości. Morell był zawsze przy jego boku, stając się medycznym autorytetem i utrzymując swoją pozycję do końca wojny. Mimo że jego działania były krytykowane przez innych lekarzy, pozostawał on prywatnym lekarzem Hitlera do dwudziestego drugiego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Metody leczenia Adolfa Hitlera propagowane przez Morella. W trakcie praktyki lekarskiej i służby nazistowskiemu przywódcy Theo Morell stworzył własny koncern fabryk farmaceutycznych pod nazwą Hamma. Sam, lecząc Adolfa Hitlera, zwanego pacjentem A, wykorzystywał w swojej pracy około dziewięćdziesięciu substancji działających w sposób Natychmiastowy, doraźny i powodujący niemalże błyskawiczne reakcje organizmu i zniesienie uporczywych dolegliwości. Leczenie zalecane przez Morella obejmowało między innymi wlewy witaminowe, sztuczne multiwitaminy, kolonie i szczepy mało znanych bakterii, substancje uznawane za rzekome antybiotyki, na przykład ekstrakt z wątroby, hormony, na przykład testosteron, glukozę, wapń, fosforany, wszelkiego rodzaju zastrzyki, środki odurzające, narkotyki, na przykład krople kokainowe na podrażnione oczy lub zapalenie zatok nosowych, czy amfetamina łagodząca zaawansowane objawy ówcześnie niediagnozowanej choroby Parkinsona. I trucizny, zwłaszcza strychninę i atropinę. Na skurcze jelit u Hitlera Morell podawał mu toksyczny i niedozwolony przez Agencję Zdrowia Rzeszy neobalistol, którego dostawy organizował wyłącznie dla Hitlera. Należy przy tym pamiętać, że wielu przywódców nazistowskich stosowało i akceptowało alternatywne terapie zamiast tradycyjnej medycyny. Morell ordynował tabletki i drażetki, środki pobudzające i uspokajające, pijawki i szczepy bakteryjne, gorące okłady i zimne kataplazmy oraz tysiące zastrzyków. Każdego roku do mięśni i żył łatwowiernego Führera tłoczył całymi litrami tajemnicze płyny. Ręce Hitlera nosiły tak wiele śladów po coraz to nowych iniekcjach, że jego medyk nie miał w końcu gdzie wbić igły. Pisał we wstępie do tajnych dzienników lekarza Hitlera David Irving, The Secret Diaries of Hitler Doctor, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty. Peter Longerich w biografii Hitlera podkreśla z kolei, że Morell faszerował go codziennie ogromną ilością lekarstw oraz środków wzmacniających i pobudzających. Sam Morell prowadził dziennik medyczny leków, toników, witamin i innych substancji, które podawał Hitlerowi, zwykle w formie zastrzyków, do dwudziestu razy dziennie. Niemal kompletną listę leków stosowanych przez Morella sporządził historyk Hugh Trevor Roper na podstawie jego własnych, drobiazgowych, codziennych zapisów, które prawdopodobnie nie były przesadzone. Wśród wymienionych substancji znalazły się między innymi bromek ułatwiający zasypianie, chinina na przeziębienie i grypę, bakterie wyhodowane z ludzkiego kału, wyciąg z bydlęcego testosteronu, czyli z jąder młodych byków, jako środek wzmacniający, zastrzyki z metamfetaminy na depresję psychiczną i zmęczenie, belladonna na zaparcia, wyciąg z wilczych jagód na drżenie i napięcia mięśniowe, olej rycynowy na przeczyszczenie, płyn Lugola na zapalenie migdałków, mutaflor, preparat z bakteriami coli na trawienie, Eukodal, syntetyczna pochodna morfiny przeciwbólowo i wiele, wiele innych.
Ciekawostką jest fakt, iż Morell był jedną z niewielu osób, które widziały Hitlera nagiego. Führer nie znosił obnażania się i dotykania przez obce osoby, nawet lekarzy. Nie zgadzał się na dokładniejsze badania, nie pozwalał siebie diagnozować. Łączyły go zatem z kanclerzem trzeciej Rzeszy wyjątkowe relacje. Lekarz stał się jedną z nielicznych osób, którym Hitler zaufał bezgranicznie. Połączyło ich również to, że obaj byli zwolennikami nieortodoksyjnych, eksperymentalnych terapii i metod. Obaj byli też przekonani o skuteczności i wielkości swoich działań. Opinie innych o Theo Morellu. Opinie o lekarzu Adolfa Hitlera były mieszane. Hermann Göring nazywał go mistrzem Rzeszy zastrzyków, sugerując, że jego metody leczenia były przesadzone. Żona Hitlera Ewa Braun uważała go za obrzydliwego i mówiła, że jego gabinet był chlewem. Albert Speer, architekt, opisywał go jako grubego, łysego, okrągłego, z ciemną cerą, owłosionymi dłońmi i brakiem manier przy stole. Inni skarżyli się na brak higieny lekarza i nieprzyjemny zapach. Jednak Hitler pozostawał wobec niego lojalny, mówiąc: nie zatrudniam go dla zapachu, ale za jego opiekę medyczną nade mną. Wewnętrzny krąg bliskich lekarzy i współpracowników Hitlera próbował usunąć Morella, ale bezskutecznie. Koniec kariery u boku Hitlera. Theo Morell jako osobisty lekarz Adolfa Hitlera stracił swoją pozycję w ostatnich dniach drugiej wojny światowej, kiedy to Hitler przestał mu ufać. dwudziestego pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w bunkrze Führerbunker w Berlinie Hitler odprawił Morella, twierdząc, że już nie potrzebuje jego pomocy medycznej. Morell przyjął tę decyzję z żalem, nie rozumiejąc, dlaczego został zwolniony. Morell uciekał z Berlina przed armią radziecką i uniknął sądu za zdradę, który w ostatnich dniach wojny wydawał Hitler jak szalony. Po zakończeniu wojny były lekarz Adolfa Hitlera, Theo Morell, został przesłuchany przez aliantów i aresztowany z powodu rzekomych związków z trzecią Rzeszą i zarzutów dotyczących zbrodni wojennych przeciwko ludzkości. Choć był przetrzymywany w obozie internowania w Buchenwald, nigdy nie został oskarżony o popełnienie przestępstwa. Jego stan zdrowia pogorszył się podczas aresztowania i przesłuchań, a sensacyjne artykuły w prasie sugerowały nawet spisek mający na celu otrucie Hitlera, w którym rzekomo brał udział. U kresu życia. Ostatnie lata życia Theodor Morell spędził w obozie dla internowanych. Choć został oczyszczony ze wszystkich podejrzeń, jego kondycja zdrowotna szybko się pogorszyła. Kolejne lata to okres, w którym dawny współpracownik Hitlera podupada na zdrowiu. W wieku sześćdziesięciu lat znajduje się on w stanie pogarszającej się poczytalności. Dotyka go choroba umysłowa i zaburzenia osobowości oraz zaawansowana miażdżyca tętnic. Jest otyły, lekarze diagnozują u niego mowę afazyjną, wymaga stałej hospitalizacji.
W listach do żony pisze: ponieważ mam sparaliżowaną prawą nogę, a nawet nie mogę wykonywać czynności fizjologicznych bez pomocy innych osób, niewiele mi już chyba mogą pomóc. Często odczuwam mętlik i zamęt w głowie. Niemal bezzwrotnie straciłem pamięć. Wszystko zapomniałem. Budzę się zwykle około godziny trzeciej albo czwartej nad ranem i już nie mogę zasnąć. Śmierć prywatnego lekarza Hitlera. trzydziestego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku Theo Morell ze względu na znaczne pogorszenie stanu zdrowia zwolniony zostaje z aresztu i przewieziony do pomocniczego szpitala powiatowego w Tegernsee, gdzie przebywa w całkowitym odosobnieniu. Były lekarz, sługa Hitlera, umiera niecały rok później. Śmierć następuje dwudziestego szóstego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku o godzinie czwartej dziesięć z powodu udaru mózgu. Theodor Morell umiera z dala od małżonki, w ubóstwie i samotności, zapomniany i wzgardzony. Jego były asystent, Richard Weber, stwierdzi wówczas: zdechł jak bezpański pies pod płotem.